Jesteśmy w Legends Duda-Cars. Dziś chcielibyśmy porozmawiać o C-klasie w różnych typoszeregach.
A rozmawiać będą Bartosz Labijak, szef serwisu Legends.
Oraz Jakub Dener, kierownik działu sprzedaży.
Słuchajcie, cofamy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Bitwa o Falklandy, Wielka Brytania, Argentyna, konflikt zbrojny. Oczywiście żartujemy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim Mercedes pokazał model W dwieście jeden, przełomowy model dla marki, zaprojektowany w całości przez Bruno Sacco, samochód zwany Baby Benz, samochód, który zrewolucjonizował tą klasę samochodów, wyprodukowany w ilości prawie dwóch miliona sztuk.
Samochód przełomowy pod tym względem, że miał trafić do młodszych nabywców. Był przeznaczony dla młodych ludzi. Zwarta konstrukcja, niewielkie gabaryty auta. Dość szeroka gama wersji silnikowych, zaczynając od jeden przecinek osiem litra, kończąc na dwa przecinek sześć. Samochód bardzo sprawny, zwinny, z odpowiednią mocą. Dość duży kunszt inżynieryjny, jeśli chodzi o konstrukcję tylnego zawieszenia, które później było kontynuowane, rozbudowywane w kolejnych typoszeregach. Świetny samochód, bardzo dobrze leży w dłoni. Zapraszamy do przejażdżki, bo warto się tym samochodem przejechać. Otworzył wspaniałą ścieżkę, jeśli chodzi o kwestię rozwoju klasy C.
Ten segment. Następnie rok dziewięćdziesiąty trzeci, model W dwieście dwa, samochód już w pełni dojrzały. Do modelu tego, do rodziny modeli dwieście dwa dołączyło również kombi, czyli mamy tutaj już samochód w wersji sedan i kombi. Również szeroka gama silników dieslowskich i benzynowych. Zwieńczeniem tego jest zaprezentowany we wrześniu dziewięćdziesiątego czwartego roku model C trzydzieści sześć A M G, tutaj obecny, pierwsze A M G oficjalnie zaprezentowane przez Mercedesa i posiadające już W I N oficjalnej kategorii.
Tak jest. Wcześniejsze, wcześniejsze wersje A M G nigdy nie były oficjalnie na papierze. Wyglądało to w ten sposób, że samochody najpierw były produkowane jako wersje cywilne, następnie później trafiały dopiero do departamentu A M G, gdzie były przekonstruowane. Tutaj mamy pierwszy samochód, który od razu w swoim numerze V I N ma zapisany rodowód A M G. Jeśli chodzi o ten samochód, no, najciekawszy jest silnik. Tak naprawdę to jest perełka. Mamy tutaj motor M sto cztery, dwieście, prawie dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych. W tak małej karoserii auto, które daje naprawdę bardzo dużo frajdy z jazdy.
Zawsze z czterostopniowym automatem.
Przy czym musimy dodać, że zostało wyprodukowanych tylko pięć tysięcy sześćset sztuk tego modelu, w związku z tym wróżymy, że będzie on stanowić naprawdę ciekawą lokatę kapitału i fajny element do wykończenia garażu jednego z kolekcjonerów.
Utwardzone zawieszenie.
Przeszliśmy sobie do roku dwa tysiące pierwszego, model W dwieście trzy, akurat tutaj w wersji kombi, czyli mamy sedana, mamy kombi i jeszcze doszedł, doszła wersja C L C, czyli krótkiego, kompaktowego, trzydrzwiowego e, samochodu miejskiego. dwieście trójka, duży przeskok technologiczny, jeżeli chodzi o komfort, e, zwłaszcza jeżeli chodzi o wnętrze.
Samochód rozbudowany pod względem telematyki, mamy bardzo dużo systemów, komputer pokładowy, wyświetlacze, wyświetlacze na licznikach, więc dwieście trójka wkroczyła w tą nową erę, gdzie coraz więcej, <laughs> no dokładnie, gdzie coraz więcej rzeczy wyświetlało nam się, mniej przycisków, a więcej na wyświetlaczu.
Milenium. Przy czym pojawiły się tutaj również wersja A M G, wersja C trzydzieści dwa, V sześć z kompresorem, ponad trzysta pięćdziesiąt koni, wersja C pięćdziesiąt pięć A M G z wolnosącym V osiem i pierwszy raz w historii A M G wersja dieslowska C trzydzieści C D I A M G. Następnie przechodzimy do roku dwa tysiące siódmego, model dwieście cztery. Widzimy dużą zmianę, jeżeli chodzi o stylizację nadwozia. Samochód stał się mocny, muskularny, mocne linie. E, Oprócz modelu coupé i modelu sedan również była tutaj wersja kombi. Również duża ilość silników diesla, silników benzynowych, no i przede wszystkim wisienka na torcie, model C sześćdziesiąt trzy Coupé z wolnosącą V osiem.
Tak jest. Wspaniała konstrukcja. Silnik, który w trakcie swojego debiutu został silnikiem roku. E, ogromna moc, ogromny moment obrotowy, e, jednostka wolno ssąca, co też w obecnych czasach jest cenione, bo takie silniki już raczej nie wrócą. E, I dalej mamy kontynuację tego, na czym wprawnemu kierowcy najbardziej zależy, czyli samochód na zwykłym zawieszeniu, amortyzator plus sprężyna, dość twardy, ale pewny w prowadzeniu. Samochód, który daje naprawdę bardzo dużo frajdy z jazdy i stanowi auto dla kierowcy wprawnego, który po prostu lubi się pocieszyć troszeczkę szybszą jazdą.
Zdecydowanie. I nie będzie niespodzianką, że przeskoczymy o kolejne siedem lat. dwa tysiące czternasty rok, C-klasa dwieście pięć, produkowana tak naprawdę do tego roku. Samochód niezwykle nowoczesny, uwielbiany przez klientów. Samochód, który został sprzedany w ilości prawie dwóch i pół miliona egzemplarzy. Tutaj Mercedes postawił bardzo duży nacisk, oprócz oczywiście wyposażenia, silnika, zawieszenia i stylistyki, bardzo duży nacisk na bezpieczeństwo. Samochód zdobył liczne nagrody w tej kategorii. Samochód Bardzo lubiany, jak wspominałem, zwłaszcza na polskim rynku. Do sedana, kombi i coupé dołączyła wersja cabrio. No i oczywiście zwieńczeniem wersja sześć trzy z czterolitrowym V osiem biturbo ponad pięćset koni.
Oraz dwa rodzynki. sto dziewięćdziesiąt EVO dwa. Samochód został stworzony po to, żeby team Mercedesa mógł ścigać się w serii D T M z dużymi sukcesami. Auto bardzo utytułowane ze względu na bardzo małą ilość sztuk, bo zaledwie pięćset, samochód ceniony przez kolekcjonerów i bardzo pożądany oraz
C sześćdziesiąt trzy Black Series, limitowana wersja C-klasy, ograniczona do osiemset sztuk wyprodukowanych samochodów, agresywny, zmieniony body kit, duże hamulce, duże felgi, silnik podkręcony do ilości ponad pięciuset koni mechanicznych, niezwykle brutalne, agresywne, dynamiczne auto, którym możemy bezpośrednio wjechać na tor.